Godzina taka. Za dziesięć minut mamy spotkanie, musimy nagrać trzy odcinki Strefy Kibica. Jak to zrobić?
Bez problemu.
Zapraszamy. Temat siatkarski, czyli wasz ulubiony, myślę, że bardzo kontrowersyjny i wzbudzi sporo dyskusji pod tym filmem. E, mianowicie chodzi o małe zamieszanie w sprawie kadry e, męskiej i żeńskiej e, polskiej piłki siatkowej.
Przegląd sportowy opublikował taki materiał, w którym to y, informował, że mogą się pojawić kary za to, że dany zawodnik bądź zawodniczka nie zgodzą się albo nie będą chciały występować w barwach reprezentacji Polski.
Mogą pojawić się obostrzenia, bo w sumie troszeczkę jest to zrozumiałe. Ostatnio mieliśmy nawet spory z tym problem, bo selekcjoner kadry żeńskiej nie miał do dyspozycji praktycznie kilkunastu zawodniczek, które prezentują najwyższy poziom, można powiedzieć poziom reprezentacyjny.
Zacznijmy od tego, że trochę trudno sobie wyobrazić, będąc takim zwyczajnym zjadaczem chleba, tak jak ja czy ty, czyli niesportowcem, że można nie chcieć grać w reprezentacji Polski. Mam wrażenie, że no to jest na tyle nobilitacja i na tyle jakaś taki powód do chluby, że, że trudno mi jest po prostu sobie zwizualizować sytuację, w której mówię, e, ja realizuję swoje ambicje w klubie, w kadrze nie chcę. Jeżeli chodzi o ten aspekt sportowy, czysto, w sensie, jeżeli chcielibyśmy wejść w skórę sportowców na chwilę, no to wiadomo, że kadra nie jest łatwa, tak? Bo przyjeżdża się, swój czas wolny poświęca się na granie w siatkówkę.
Mhm.
No ale na tym to chyba polega.
Pamiętajmy też, że dla siatkarzy siatkówka jest pracą, więc y, przełóżmy to na nasz, jakby na nasze podwórko. Jeżeli y, mamy iść kolejny dzień do szkoły i na przykład w sobotę jechać y, albo w niedzielę gdzieś, gdzie nie musimy i mamy dzień wolny, to też nam się nie chce.
No tak, tylko że jakbyś miał jechać do...
No wiadomo.
studiować do Hogwartu na przykład y, i nauczyć się obrony przed czarną magią, to mam wrażenie, i to jeszcze by było narodowe coś, bo wiadomo, tu też wchodzi jakaś kwestia patriotyzmu, no to mam, to, to, to myślę, żebyś chciał, tak?
Wiadomo.
I no i więc ja może, ja powiem za siebie, mam wrażenie, że ty się z, z tym zgodzisz, że, że jak jest powołanie do kadry, to zawodnik no, no musi na to jechać.
Mhm. No i wiadomo, P Z P S y, nie może zmusić zawodników do grania w kadrze, no bo to będzie trochę bez sensu.
No tak, bo mówiło się, że z niewolnika nie zrobi się zawodnika, tak?
Zmu- No właśnie, zmusisz kogoś do gry w siatkę, no on będzie specjalnie plasował na przykład w, pod siatką, żeby, żeby...
Takie było powiedzenie. No to już taka skrajność, ale to już nawet nie chodzi o to, bo po prostu pojawiły się momenty, w których zawodnicy bądź zawodniczki odmawiali powołania do kadry, trochę się wymieniając czasami kontuzjami niby, czasami powodami rodzinnymi, czasami tym, że chcą po prostu odpocząć.
Tak, no ale... No i właśnie, P Z P S teraz y, myśli nad y, jakimś wdrożeniem systemu, który miałby to jakoś y, monitorować. Y, no i bez y, prawdziwego dowodu na to, że nie możemy przystąpić do zgrupowania, na zgrupowanie będziemy musieli jechać, jeżeli otrzymamy e, powołanie. Wiemy też, że w niektórych sportach umowy, kontrakty są skonstruowane tak, że zawodnik podpisując kontrakt obowiązuje się do tego, że jeżeli otrzyma Yy, otrzyma powołanie do kadry, na kadrę poleci, pojedzie.
No tak, tylko teraz to jest pytanie, czy takie stanie z batem, jakby z biczem jakimś nad zawodnikami czy zawodniczkami, to przyniesie zamierzony efekt, bo, bo to ma polegać na tym, że jeżeli zawodnik na kadrze by się nie stawił, to może stracić licencję uprawiania tego sportu, czyli w rozgrywkach klubowych nie zagra.
Mhm.
No to to już jest przymus, tak?
Tylko teraz tak, czy to będzie dotyczyć tylko zawodników z polskiej ligi? Yy, czy, czy P Z P S ma te, taką moc, żeby odebrać licencję na przykład Bartkowi Kurykowi, który teraz przebywa we Włoszech? Nie wiem, jak to działa, czy on jest pod jurysdykcją yy, włoskiego związku?
Nie no, na pewno tak. Na pewno. Nie, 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 to, to jako, jako Polak myślę, że to będzie działało.
Karta zawodnicza.
To jest karta zawodnicza. Z tym, że no, to jest trochę dziwne. Oczywiście to, to jest na razie w fazie projektu, to trzeba zaznaczyć i to jest, ja mam wrażenie trochę, że to jest takie pierwsze ostrzeżenie jakby. I czy to zadziałało? Trudno powiedzieć, bo tak, zobaczmy powołania do kadry. Jest teraz Ania Werblińska w kadrze Polski, tak?
Mhm. Małgorzata Glinka.
Wróciła Małgorzata Glinka, akurat z nią nie było nigdy problemu, tak? Ona po prostu zakończyła karierę reprezentacyjną, ale spory problem był z Anią Werblińską. Teraz myślę, że dość bliźniacza sytuacja jest w przypadku Mariusza Wlazłego w reprezentacji mężczyzn.
Mhm.
I, no i zobaczymy, jakie będą tego efekty, tak? Bo, bo to może być pomocne, natomiast nie wiem, czy to jest droga. Czy ten to jest po prostu droga do, do kompletowania kadry.
Warto też pamiętać, że jeżeli chodzi o Mariusza Wlazłego, to sporym krokiem P Z P S-u do tego, aby Mariusz wrócił do kadry, tak się przynajmniej mówi, było zatrudnienie e, Stephana Antigi. Ten grający selekcjoner miał przekonać Wlazłego do tego, żeby w kadrze grał.
No tak, jak najbardziej, tylko no, no, to, to akurat nie ma nic wspólnego z tym naszym wątkiem, o którym mówimy. To jest poboczne, tak? To jest taki joker, który, który P Z P S tam jakoś wyciąga i to jest okej zagranie. Natomiast, i to może tak powiem, to jest zagranie powyżej pasa, to na pewno.
Mhm.
Natomiast czy to, ta reforma nie jest zagraniem poniżej pasa, to już jest kwestia sporna. I my otwieramy dla Was dyskusję w naszych komentarzach.
Jak zwykle pod tym filmikiem zapraszamy do gorącej dyskusji, pewnie gdzieś tam też się do niej przyłączymy. Komentować możecie też na naszym fanpage'u, albo po prostu napiszcie do nas maila, albo na Twitterze. Na pewno gdzieś to znajdziecie.
Rafał Kuliga, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Przemysław Sierakowski.
Raz system połączenia.
Musimy ten, czołówkę jakąś, tak? Wymyślić, czy pójdzie coś w praniu, wyjdzie.
sto lat dla mnie zaśpiewaj.
Już śpiewałem dwa razy.
Dwa razy. Nie wiem, można dać na czołówkę.
No właśnie.
Dobry, dobry, dobry będzie materiał. <laughs> Naprawdę będzie mocny.